Siemano, dzisiaj robimy największą prasę w historii tego YouTube'a, czyli zamieniamy mój wieżowiec! Tak.
Wzajemnie.
Nie za pierwszym razem, tylko za drugim oczywiście, widzowie. Ja już trochę tu zacząłem, ale pomyślałem, ej, można oglądać odcinek, no to postanowiłem. Osobiście tak samo z Tomem. A w następnym odcinku będzie grubo. Zamienię mój skin, ale nie skin, bo zrobię fintę w środku wieżowca od razu. No, w następnym odcinku, ale od razu jak będę budował fintę, jeszcze tam mój... Znaczy, jak będę budował mój skin, to od razu tam tutaj moją głowę. Bum, bum, bum.
A ty wiesz, że ty masz światło dzienne.
Ale musi być fioletowe. A w tym odcinku, co był wcześniej przed tym, reagowałem na tutaj laboratorium szalonego naukowca. I chyba wszystko na marne robię, patrz. Patrzcie w złe. Ta pompa będzie i tak wysadzona, ale ja nie tam. Tak się od razu jak będzie, jak ten salon naukowy będzie tutaj, to wtedy zniszczę. Wtedy podpalę ten TNT i zniszczę te całe miejsce. Chociaż tak spróbuję, bo pancerna jest, te szkło jest pancerne. Dobra. Tutaj to będzie pustka. Dobra. Jakbym budował od zera ten wieżowiec cały. A to mi zajęło godzinę.
No jest to.
Dobra, to... Dobra, przepraszam.
Dobra, widzowie, musimy tu dokończyć. Dobra, widzowie. Kupię tu. Dobra, widzowie, widzimy się zaraz. Jak tutaj dokończę te piętro, to widzimy się wtedy. Dobra, widzowie, patrzcie. Tutaj już tamte piętro tutaj skończyłem, tak jak to mówiłem. Tu będzie piękny wieżowiec, jak zawsze. Na Oskarowicach są piękne wieżowce. Dobra, widzowie. O, 15%, super. Dobra, widzowie. Skończymy się, widzimy się, jak będzie ostatnie piętro. Nie no, oczywiście prank, bo to odcinek, a na odcinku muszą być też rzeczy robione, które właśnie są sponsorowane odcinkiem w odcinku. Dopiero drugie miejsce tutaj. Dobra, widzowie. Kolejne jeszcze dwa zostały tutaj miejsca do zbudowania. Dobra, widzowie. Tutaj kładziemy oczywiście fioletowy kolor. Ostatni tutaj. Dobra, widzowie.
Ostatnie na tym piętrze budujemy. W ogóle ciekawe, jakie salon naukowiec ma plany. Bo wiem, że wysadzić pompę atomową. To w sumie sama nazwa mówi. Szalony naukowiec. Czyli coś szalonego robi. Jak na przykład bombę atomową chce wysadzić na tą deskę. Ale oczywiście nie dopuścimy do tego. No. Ale może, ale w każdej chwili może, bo jak będą jakieś pranki, to inni nie będą wiedzieli, o co chodzi, no i mogą podpalić sobie to niby jakiś prank. A wtedy to zniszczy, nie no. Muszę innym powiedzieć, tu jest jakieś laboratorium nie moje. Niech się nie dotykają tu pompy atomowej. A jak wybuchnie jakiś TNT obok, to już koniec, naprawdę. Już koniec wioski będzie. Szalony naukowiec! Szalony naukowiec! Obrzydliwy żółty kolor. Teraz tutaj mam do robienia. Ostatnie 3 piętra. Dobra, okej, to już pięknie fioletowo. Ale no jeszcze te 3 pięterko. Dobra, i teraz na tej wiosce będzie każdy mieć inny kolor, takie zasady, żeby nie było pomieszane tony. Dobra, widzowie. Tutaj. Pierwsze na tym piętrze zostało zrobione. Pięknie. Ile filmik trwa? 12 minut. Widzowie, widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, podłączyłem tablet. I skąd ten szalony naukowiec mi się włamał do konta? Czekaj się, pomyśl. Wiem. Jak wy nie oglądaliście mojego starego kanału Szymon Ceperko, to tam na jakimś filmie pokazałem moje konto, moje hasło do konta, ale ten film usunąłem wtedy. To było rok temu i dalej te konto istnieje. Ale jakby co, to było na prywatnym, dlatego jest na prywatnym nadal ten filmik. Ja nie wiem, skąd za tamten salon naukowiec On, wiem skąd on może mieć hasło. On zrobił taki wynalazek, co może patrzeć hasło do kont. I o ja cię. Na miliard procent. Ale tamten film kiedyś był prywatny, a publiczny. Ale teraz usunąłem go wczoraj. Znaczy nie wczoraj, tylko jakieś 2 tygodnie temu. Pewnie zapyta się jak. Nie mam dostępu. Wynalazłem, jakoś mi się udało zalogować. Ale tam filmów nie ma. Tam nawet nic nie ma. Za niedługo tamten kanał usuwam. Za niedługo tamten kanał będę usuwał, dlatego no. Dobra, widzowie, i za niedługo będzie wspomnienia tych Oskarowic. Za niedługo taki filmik na tym kanale Oskar Games. Za jakiś... Mam już nagrywane, mam już nakręcone, ale będzie dopiero za jakieś 1,5 roku. Podpowiem tak, że będzie w 2026, podpowiem. I pewnie wtedy dobijemy do 2000. Ale ja chciałem dobić do 2000 w tym roku. Nie wiem, co się uda. Mało czasu zostało. 2 miesiące zostały do 2000. 3 miesiące zostały do 2026. Nie damy w tym roku. Nie damy rady w tym roku pewnie. Ale spróbujmy chociaż. Dawajcie. Dobra. Jeszcze to jedno. I będziemy mieli jeszcze 2 piętra tam na dole. Ja pititi. Ja pititi, po co ja to robię? Dobra. Trzeba. Ta wioska ma być normalna, Oskarowicowa. A nie, jakiś walnięta. Dlatego trzeba. Trzeba poświęcić czas sobie dla tej wioski. I mam plan na ściany tych domków. Ten z filacerów. To będzie w następnym odcinku robione. Takie kolorowe z normalnych butulsa. Tak jak u Paliona na Palionowie. Dobra, widzowie. Dobra, nie, mój brat przyszedł tutaj. Ale dobra, widzowie, niech będzie. Mamy te piętro skończone, ale jeszcze dwa przed nami. <laughs> No dobra, widzowie, ale ta wioska Oskarowice jest taka piękna.
23 przyciągałem, to najpierw pierdolać, kurwa.
Ale jest ten skin i wioska piękniutka.
Kurwa, śpię na kiblu, kurwa, po pierdolnięciu kurwa, i
Czekajcie, co to jest? Co tu robi trawa? Nie wiem. Chyba jak tutaj rów.
Zjebałem tego, bo nie mogłem znaleźć papierosów.
Popatrzcie, popatrzcie, widzowie. Widzowie, wy nie wiecie, ile czasu poświęciłem, żeby zrobić ten domek. Widzowie, żeby go wybudować, musiałem...
Widzowie, biorę się do lajki teraz.
Widzowie, żeby go wybudować, musiałem wyrównać podłogę, bo to była taka kura, widzowie.
Światła się zapala. Ja 3 godziny
No, dotąd gdzie ja stoję.
A złośliwa kurwa robi wszystko, żeby jebane światło zapalać.
Była taka mini kurka. Dobra, widzowie. I musiałem wyrównać całe miejsce. Patrzcie, tu gdzie ten wieżowiec, to tu był las, tu był las. Patrzcie, tutaj musiałem podpalić ten las.
No masz telefon w ręku. Nie możesz powiedzieć masz.
Tutaj kawałek lasu, to był las, widzowie. I ta wioska właśnie w tym miejscu przypadkowo została. I te tutaj skiny normalnie stały już od początku tej wioski. Znaczy nie od początku tej wioski. Po pierwsze co to było tutaj, to mój dom. A później. Pamiętacie mój pierwszy dom? Ja muszę to obejrzeć, ten odcinek. Pamiętacie mój pierwszy dom, jak nie było Simona na tej wiosce? Nic nie było, tu był śmietnik, tu był sam domek. A teraz to się tutaj stało. Pierwszy fajny zachód słońca, piękny. Tu nie było drzewa na drzewie, na drzewie, na drzewie. Tu nawet nie musiałem nic robić, po prostu żeby podstawić drzewo na drzewie, na drzewie, na drzewie. I ten wieżowiec był też przypadkowy. Po prostu znalazłem na YouTube jakiś source, a jak tutaj buduję szybko taki wieżowiec, no szybko naprawdę, no. 500 lat, no, to wybudować można wieżowiec tak. Dobra. Buduję tu.
To są tak, dwa numery domu, no.
Tylko ile mam procent? 16. Jakby czemu mam 16, a nie i pewnie inną cyfrę? Dlatego, bo mam taki rozbity ekran.
Że będę musiał wejść do tego kurwa padarka tam na to blokowisko, aby zarobić 20 zł.
I tak mi się wyobraża. A wy tego nie widzicie.
No, jeszcze tego.
A ogóle wbija się na nową piosenkę Fiolecik Prawdziwy Sysie. Na Fiolecik w prawdziwym sysie. Znaczy no, nie pamiętam tej nazwy, muszę zobaczyć. Ale wbijaj się po prostu na tą piosenkę na Oskar 5000. Tam nagrywałem. Bo tam dawno nie było filmów, dlatego tam ta piosenka właśnie to była właśnie ta sesja specjalna dla was. Ta sesja była dla was specjalną sesją, co tylko piosenka Wojana była tam. Tylko. A teraz podrosło. Teraz nowe piosenki tam będą ustawiały. Oczywiście tam sesję z prawdziwego życia, a tylko tam będą właśnie sesje z prawdziwego życia. Tylko z prawdziwego życia. A jak tam zobaczycie jakiś film z gier jakiś, to jakby to ja wstawiłem przypadkowo, bo ja zawsze wstawiam na Oskar Games, na Oskar Games i na Oskar Plus. Mam tyle kanałów nieużytecznych. Ja tylko chciałem ten jeden, ale podrosły ludzie. Na mój kanał w ogóle jest nowa osoba na kanale.
Dzwoniłem do ciebie, nie wiem, czy masz telefonu, chyba.
Nocny lot! Ma się polecanych. Nie pytałem go, czy chce się zaprzyjaźnić, ale bez żadnych pytań pewnie tak. Jakby mówił do niego, to by pewnie się zgodził. Pewnie. Ale w ogóle pokażę wam, widzowie. Mam tyle subskrypcji, a tego jeszcze nie zrobiłem. Tutaj ma się 1400 niepokazane. Pokażę wam sobie 2025. Ry kropka. No i
Tak wygląda, nie?
pół. Udało się, 1400 subów wleciało na kanał. Dlatego czekam na 1500, a my zapraszamy do odcinka. Jak skończymy farbować na fioletowo, to to będzie piękne. No i to co pokazywałem. Dziękuję wam. Wierzę was, że w tym roku dobijemy to 1500 subskrypcji. To akurat prawda. Ale dawajcie. Super, bo chcę to być w tym. Chociaż na początek 2026 i nowego roku. A wtedy tam będzie nowa piosenka 2026.
A tu?
Najpierw zwiastun, a później trailer. Pum, pum, pum.
Nie, to był taki gościu czarny arkusz, ten 230 tam 260.
Nie no, żartuję, będzie od razu trailer, bo nie umiem robić zwiastunów.
Bardzo, bardzo.
Kiedyś kochałem robić zwiastuny i wiedziałem, a teraz nie kocham ani nie umiem.
60, 380.
Zapomniałem. Kiedy ostatnio była piosenka?
Słania właśnie tych
Papier.
Ostatnio była piosenka 2 miesiące temu, dlatego nie
Podał do ręki.
To jest malutki, no taki bydlaczek czarny.
pamiętam, jak robić już zwiastuny. 2 miesiące temu ostatnio była piosenka na ostatnich kanałach i na tym.
Kurwa, no. No słabo, no kurwa.
A to że on chuj się sprawił tam on przysięgę.
Nie. Miesiąc temu była ostatnia piosenka. Tak. Nie. Czekaj. Nie. Ja nie robiłem.
Gruby.
Dobra, widzowie.
Bo to jest nasze dziecko, ale to ci
Musimy tutaj zrobić.
Synu, uważaj na
Bo ostatnio coraz więcej zaczęło padać od 200 lat.
Nie żyję, nie odzywam, nie mam kontaktu.
No.
Nie.
Musiałem widzowie dać pochodnie, bo bym nie wytrzymał przy ciemności. No. Wiadomo, widzowie. Zostało, widzowie, jeszcze ostatnie piętro. Dlatego trzeba teraz robić te piętro. Ja już odłączę tutaj tablecik, bo 17% to wystarczy na to cudo. Ja PTT. Teraz tu największe.
Batonik na
Haha.
położyć
Tutaj nawet w środku ziemi, gdzie zawsze nigdy nie będzie widać.
lakierowanie.
Ale na przykład jak się zniszczy, to wtedy będziesz widać, że tu był tylko fiolet. Kto dołączy nowy. <laughs> Dobra, patrz, czekajcie, ja chcę teraz zobaczyć. I to co, i to jest i tutaj piękny fiolecik. Fioletowy. Tak samo razem ze skinem fioletowym. No, że, no wiecie, widzowie.
No, razem skinem, no wie.
Dobra, widzowie, i pół godziny jakby ten widzowie zbudowałem. A tyle chyba odcinek będzie trwał budowania, czyli 40, 50 minut to będę widzowie. A uda nam się przekonić rekord. Z takim zatrzymywaniem to na pewno nie. Ale no. Co to? Tutaj. Ja nikt. A, to jest to dziadostwo. A, no tak, to jest to dziadostwo. No to wejdę. I jakby tu bym zamknięty był z bedrocku wszystko, to tylko to otchłani, to bym mógł zaraz przebudować most. Tutaj, tutaj i uciec. Dopóki to nie będzie naprawione. Bo jakby ja to naprawię, widzowie.
To tego ci nie dają.
Dobra. Też nasz brata.
Użyjemy komend admina, bo ja mam komendy takie adminka tutaj i mogę wpisywać. Patrz, jak chcę pokój bezchmurny, to jest taka komenda.
A jak to będzie mokre w ręce, żeby odciski zostawić?
I wysyłam. A jak chcesz cień i normalnie padało, to tu sas i tutaj cień. Tutaj taka komenda i ma bum. Ale jakby sobie u mnie to nie działa, bo jest cień teraz. Boże, ile ja teraz te piętro. Udało mi się przekonać 55 minut, 55, 50 minut. Znaczy nie przekonać, tylko mi zasód tego. Dobra, widzę, wisimy się zaraz. Mam 15%. 40 minut. Super! Mój brat idzie do mnie. Co tam, Oskar? Dobra. Oskar, chodź tutaj. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. I patrz, jak chcę teraz idę. Idę sobie, widzowie, patrzcie. Bam, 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 ale piękny widzowie mam. Wchodzę, wchodzę, wchodzę. Wchodzę, wchodzę, wchodzę i ale piękny widzowie. Jak to zniknie, dlatego... <laughs> Ha, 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 ha. Dobra, widzowie. Ja to łatwo robię. Przyczepiam to pod podłogi i tutaj buduję. I tak pozostałe. I tak pozostałe. Jak tutaj. I to jest bardzo szybki sposób. Popatrz, jak tutaj zbudowane już w sekundę. Tyle. Tyle, widzowie. O, tutaj jedno pomyliłem. Zrobiłem? Nie zrobiłem tego, widzowie. Tego i co nie zrobiłem. O, mój brat poszedł. Super. No i patrz, teraz idę. Ale piękny widzowie. O, wchodzę. O Boże, jaki obrzydliwy kolor. Zmieniam to. A, widzowie, pokażę wam. Sobie widzowie. Pokażę wam. Pokażę wam, jak to na końcu odcinka, jak to pięknie wygląda. A w następnym odcinku robimy skin. Mój, który tutaj jest jakby wybudowany na Oskarowicach. Tutaj ten żółty.
Ja nie mam
Tutaj ten żółty skin. No. I tutaj wreszcie jakaś wioska powstała. Jakby ten świat powstał w 2022 roku. Tak. Ten świat. Ten świat. Ale nikt na nim nie był przez te kilka lat.
Dobra, ten rozpuszczalnik normalno, tak duży, zawieźć
W tej wiosce, bo zapomnieli ludzie, a teraz ta wioska jest dobra. Simona wtedy nie znałem. Podałem IP i teraz on jest. Ej, ale ten wieżowiec jest poza chmury. Ej, ej, to już jest poza chmury. Ej, jestem poza chmurach.
Ale zamknij po prostu.
Ja się nie mogę.
I może ten pokój jeszcze do kurwy przemaluję.
O, ja cię widzowie.
Patrz to wczoraj, dobra, nieważne.
Co?
Co? Ja nie podnoszę się głosu.
Dobra, widzowie, czekajcie.
Jesteś skarbie, dziabnięta jesteś od 3 czy 4 dni, nie wiesz co zrobić.
No. O, na tą spadłem. I tu będzie teraz wełniany dom chcę zrobić.
Pokój wymalowałem to kurwy kosztuje 200 zł, powiedziałem 300.
Dobra,
Ja też mówię. Dobra, tyle.
dobra, jeszcze 5 minut i wtedy przegrywam. No, znaczy, nie przegrywam, to nie są wyścigi, ale po prostu mówię, że tyle budowałem ten wieżowiec.
Dobra, nie chcę mi się teraz tłumaczyć.
Budowałem 50 minut, dlatego jak będzie 50 minut przegrywam, ale tylko te małe gówno i już skończyłem wieżowiec.
Dojdziesz do siebie, będziesz wiedziała, o co chodzi. A jeszcze telefonu nie odebrałem od rana.
Ale widzowie, no. Tutaj buduję i kończymy budować wieżowiec. Ostatnie tutaj kilka kratek.
Zawsze.
Dobra.
Wszyscy to mówią. Moja żona jest przed czasem, ja jestem zawsze po.
Dlatego 3, 2, 1.
Tak mam dumę z żony. Szkoda, że się w domu inaczej zachowują niż na zewnątrz.
Skończyłem. Ten wieżowiec, który tu widzicie.
Możesz usiąść z moją na zewnątrz i jeszcze do
O Boże, jeszcze nie skończyłem, bo patrzcie. Znaczy skończyłem, bo myślałem, że tu będzie jest cuda. Dlatego skończyłem. Chmury widzowie tutaj weszły idealnie. Tak jak tutaj jest ten wieżowiec.
Pomoc, pierdolę.
Tak.
Masz
Udało nam się przed czasem, bo budowałem ten wieżowiec samemu z 50 minut, a jest 45 minut wybudowałem. Dlatego zostawcie suba i łapkę. Pokażę wam prezentację.
Gruby, przykręć drzwi.
Pum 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 pum.
Gruby, przykręć drzwi.
Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Wieżowiec Oskara ukończony tu. O, dobra, ta prezentacja była super.
Ale no. Wiadomo, że ja będę jeszcze środek wieżowca robił. Ale nie. Jak budowałem ten wieżowiec, to tu było wyczyszczone na amen. A teraz śmieci tu. Dlatego widzimy się w następnym odcinku. Bajo!